Texom Eurobus Przemyśl podejmuje Rekord Bielsko-Biała, rewanżowe spotkanie ćwierćfinałowe. Na pewno rola bramkarzy będzie bardzo istotna. Kuźma w ostatnich spotkaniach wyczynia cuda w bramce Eurobusu. No i naprawdę ciężko jest go pokonać. Momentami wygląda jak ściana po prostu. Mateusz, od niego też dzisiaj będzie sporo zależeć. W końcu musi pokazać swoje umiejętności. No trwało to wszystko chwilę, ale już wracamy do gry. Pierwszy faul na koncie Eurobusu. Fatalnie teraz Mateusz, Nazar Szwed! No i Nazar Szwed też nieczysto trochę trafił w piłkę. Ostatecznie interweniował Nawrat teraz po raz drugi. Leo gol! Wykorzystuje! Tutaj delikatne zawahanie 1-0 Leo Santana! Ależ radość teraz całej hali w Przemyślu! Z autu Rekord, zobaczmy. Wycofana piłka, uderzenie broni Kuźma! Zapraszam też na wszystkie kanały w mediach społecznościowych, jeśli chodzi o FOGO Futsal Ekstraklasę. Gustavo, gol! Wyrównanie Gustavo Enrique! Nie minęło 5 minut i mamy 1-1. Wpuścił do boju swojego olbrzymiego pivota Chus Lopez. Teraz blisko! Zobaczmy. Wareniuk mocno! O, stojącego sztywno Nawrata, jeszcze Rakic tutaj rykoszetem oberwał i słupek, Łebic. Ale znowu nas wsadzili na kolejkę górską, poprzeczka. Kapitalna też jego postawa, właśnie jeśli chodzi o te cechy wolicjonalne, nakręcanie trybun, robienie atmosfery, no dokładnie jakby na potwierdzenie moich słów właśnie Leo to robi. Panes, no nie jest to mecz Panesa, dotychczas naprawdę skasowany, ale teraz Leo też traci. Dosa, Dosa trochę tutaj wolno jeszcze! Erik Panes, ależ futsal jest niesamowitą grą. Mówiłem przed chwilą, że nie jest to mecz Erika Panesa, bo tracił piłkę za piłką, ale gdy miał się znaleźć, to znalazł się w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie dobił piłkę do siatki. Mamy prowadzenie Rekordu. No i będzie naprawdę dobra szansa teraz. Mateusz, przesunięcie, Rakic, Kuźma. Alex William, znowu naciskany, znowu tutaj praca rąk, wypychany przez Dosę. Marek, Marek, gol! 3-1! Między nogami Kuźmy. Piłka trafia do siatki, 3-1. Ale to są ułamki sekund też Marek, tak jak mówiłem w pierwszej połowie ma bardzo mocny strzał, długie nogi, dobre warunki fizyczne. No i tutaj Rakic, Kuźma, no właśnie, tak jak mówię, tutaj nie ma się też co obwiniać za to.
Znowu Szwed, 12,5 minuty do końca tego spotkania. No chyba że będzie dogrywka. Bakrzyn tutaj nieobsłużone podanie, przeciął to Rakic do spółki z Panesem. Zobaczmy z Dosą, przepraszam, teraz szansa! I broni, broni Nawrat, ten strzał Santany. Nawrat pokazuje coś do partnerów, teraz to on wyprowadza piłkę. Teraz nieco wyżej Rekord, stara się utrzymać futsalówkę na połowie rywala, zdobywa czwartego gola! Budniak! No i czyżby tutaj już było po meczu? Naprawdę Rekord wygląda mocno, wygląda na zespół dobrze zorganizowany. Fareniuk, Łebit, Nazar Szwed, Fareniuk. Długo rozgrywają po obwodzie gracze Texomu, Fareniuk, Szwed, mocno, dobra, dobitka w poprzeczkę! 3 gole w futsalu. Można bardzo szybko tutaj złapać kontakt. Tutaj mamy w końcu trafienie Kadini! A więc 2-4 i podpięci do prądu znowu gracze z Przemyśla. Jak do tego doszło? No i jeszcze jedna poprzeczka, <laughs> jest niemożliwe. Nawrat. Marek. Próba zgrania do Mateusa, ale niedokładnie. Teraz szybki wyrzut do Bakszyn! Leży! Bramkarz jest! Jest 3-4 Fareniuk! 5 minut mamy do końca meczu, a tutaj jeszcze emocji będzie więcej. A Bakrzyn? Łebicz! Blisko tam jeszcze rykoszet. Będzie rzut rożny. Już rozegrany gol! 4-4 Kadini, ależ powrót Texomu Eurobusu Przemyśl, ależ powrót za światów w tym spotkaniu. Szybko znowu złapany rekord przy stałym fragmencie gry. No kompletnie się tutaj zdezorganizowali, zdekoncentrowali gracze Rekordu. No i czekamy na wykonanie tego stałego fragmentu. Budniak na Marka, gol! Ależ trafienie Marka! Co za gol! Co za rozegranie, co za piłka od Budniaka. No i trafienie w same widły. 4-5. Łebit. Jest okazja, ale broni Iwanek. Zmiana też w bramce Rekordu na tą ostatnią minutę. Być może Nawrat tam jakieś problemy miał jeszcze.
Z tą ręką, być może tutaj szansa dla Texomu, ale piłka nad bramką. Rekord wygrywa 5-4 z Texomem Eurobusem Przemyśl. Decydujący gol Michała Marka. Strzelcy na Państwa ekranach: Santana, Gustavo Enrique, Panes, Marek dwukrotnie, Kadini dwukrotnie, Fareniuk, Budniak. No co tutaj się działo? Naprawdę fenomenalne widowisko. Rekord wygrywając dzisiaj w Przemyślu doprowadza do trzeciego starcia.